Osoby, która zakłóciła przemówienie premiera Donalda Tuska i została wyprowadzona z sali.
Jest tylko napisane Smoleńsk, chcemy prawdy, nic więcej. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, co się dzieje w tym kraju. Prawda o Smoleńsku przez ten rząd była ukrywana przez dziewięć miesięcy. Teraz to, co my głosiliśmy na różnych demonstracjach, mnie, mnie, mnie tutaj nikt mi za to nie płaci. Po prostu przyszedłem do Sejmu, żeby stanąć z, tablis- z tabliczką Smoleńsk, chcemy prawdy. I po prostu tego chcemy, ale widać, jakie jest państwo polskie. Proszę zobaczyć, ten pan rzucił się na mnie, ja się nie zachowuję w sposób agresywny. Po prostu to jest totalitaryzm, to jest po prostu Sejm Platformy Obywatelskiej. I
Dlaczego pan krzyczał w trakcie przemówienia premiera?
bo jest to po prostu hańba, co premier kłamał. Ja się zajmuję, ja się zajmuję prawdą o Smoleńsku i Rosjanie kłamią, ale kłamie bezczelnie ten rząd. Bo Rosjanie obrażają polską armię, obrażają generała Błasika, e, z, e, zginęli e, polscy oficerowie B O R, po prostu cała Polska jest zhańbiona. E, w całej prasie na Zachodzie piszą, że pijany generał doprowadził tych ludzi na śmierć. Przecież my, my na, dla nas jest wstyd, my nie jesteśmy z żadnej partii. Przecież tam w tym samolocie zginęli posłowie Platformy Obywatelskiej, posłowie P S L-u. Ten rząd to rząd nie, nieudaczników. My się po prostu na to nie zgadzamy, żeby rządził. Jestem zwykłym obywatelem tego kraju i po prostu Marcin Plewka. Jestem zwykłym obywatelem tego kraju i nie zgadzam się na coś takiego. Po prostu nie zgadzam się. Apeluję do wszystkich Polaków. Miejcie dobre serca i zacznijcie myśleć po polsku, bo rządzą nami. My nawet za czasów S L D nie mieliśmy po prostu tak złego rządu jak dzisiaj. Ten rząd jest rządem nieudaczników pod każdym względem. Leży kolej, podnoszą podatki, zatrudnili trzydzieści tysięcy nowych urzędników, a dzisiaj jeszcze kłamią przez dziewięć miesięcy bezczelnie w sprawie Smoleńska.